No hej, z tej strony Vergi, a ze mną jest dzisiaj Admiros i Kamil.
Siema.
Siemano! Yo.
I dzisiaj będą mi pokazywać nowy tryb jakiś, no, będziemy eksperymentować na Admirosie.
O nie.
Tak? A, dopiero się dowiedziałeś, przepraszam. Także Kamilu, prowadź.
Dlaczego ja mam prowadzić? To jest twoje laboratorium, ty chcesz przeprowadzać te
Ja nie wiem...
To jest laboratorium doktora Vergiliusa.
eksperymenty. Właśnie.
O.
Dokładnie, doktor Vergi.
Problem jest taki, że ja nie wiem, gdzie tutaj jest wejście, ale zaraz znajdziemy.
<laughs> Doktor... Doktorowi Vergi trochę twarz zmutowało po ostatnim odcinku.
O kurczaki, dobrze.
To pewnie przez to laboratorium. Ej, otwieraj te drzwi.
Otwórzcie te laboratorium.
No Vergi, otwórz te drzwi.
No otwieram, otwieram.
A i widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla Vergiego, to nagra ze mną jeszcze jeden odcinek. Próg pięćdziesiąt łapek i nowy odcinek z Admirosem.
Tak. A jak zostawicie piętnaście łapek, to Vergi zrobi pompkę na, na następnym odcinku.
O.
No.
Okej.
Mhm.
<laughs>
Nie wiem, na co się zgodziłem, bo przez przypadek e, troszeczkę później zmieniłem ten.
Dobra, wchodzimy do windy.
O.
Vergi, prowadź.
No idziemy, idziemy.
Musimy zrobić eksperymenty na Andrzeju.
Lecimy.
W ogóle tutaj kolega Moro ma fajną koszulkę.
Skąd wy wszyscy macie bronię?
Pod jeden jest brońka.
To jest twoje laboratorium, Vergi.
Aha, mam też broń.
Powinieneś wiedzieć, gdzie się tutaj bierze broń.
No, z jedynki.
Vergi, zrób na mnie eksperyment takiego, co jeszcze nikt na mnie nie robił.
Hmm.
Proszę mi zrobić trzecią rękę, poproszę.
Mhm.
Dobrze. Tak zrobimy.
Tak. Zrób takie eksperymenty, jakie by kosmici zrobili na Andrzeju.
<laughs> Dobra, to ja idę sobie. Naura.
Okej, idziemy, idziemy.
Ej, prowadź, Vergi.
<laughs> No, próbuję prowadzić. Idę, idę, idę.
Vergi, szefie, prowadź.
Dobrze. Tak też zrobimy.
Tak.
Okej.
Opowiedz trochę więcej o tym laboratorium, Vergi, a nie gdzieś nas tutaj zaprowadziłeś, nic nie mówisz.
No, mam takie fajne laboratorium. Tam jest jakiś, nie wiem, cave.
A tu coś jest, chodźcie tutaj zobaczyć.
O, to jest jakaś pani.
O, tam jest shop. Shop pracz.
Czy to jest twoja kochanka, Vergi?
Vergi, kupisz mi taki ten? Kostium tego naukowca?
A ja bym chciał taki kostium.
Hmm.
No, ty nie dostaniesz, o, ty dostaniesz co
Dobrze.
Pancu.
najwyżej, o, pistoletem po głowie.
Dobrze.
Działa to w ogóle?
Działa?
Okay.
Nie działa.
Nie.
Ej, Vergi, tu twoja kobita pracuje.
O, fajna kobieta z tego pana.
Patrz. Hm. Można sobie buy tolls zrobić.
Ej, kupiłem coś za dziesięć Robux.
<laughs> Super.
<laughs> To bardzo fajnie.
Tylko nie wiem, jak to teraz założyć.
Ej, można kupić... Można kupić szkieletor za dwieście dziesięć waluty. Ej, kupiłem jakiegoś szkieletora.
Mam trzysta, sto trzydzieści waluty i tak troszeczkę to jest problematyczne w tym moim laboratorium.
Hmm.
Co ty gadasz?
Dobrze.
Prowadź nas, Vergi. My nie przyszliśmy tutaj na zakupy.
Idziemy dalej. Nie? A, przepraszam, tak.
Hmm, okej.
Idziemy tutaj, o. Jest tu jakaś mapka?
Ej. Ej, Thanos tu jest. Co jest grane?
Jaki Thanos? A, jest Thanos.
No Thanos.
Thanos?
Mhm.
Dobrze, tutaj jest jakiś Metal
Niebezpiecznie.
Czemu się kręcimy?
Crystal Labs.
Zgubiłem się, <laughs> halo,
No
Tutaj,
zgubiłem się.
tutaj chodź. Za Vergim on prowadzi.
tutaj, tutaj. Dobrze.
No, Vergi chyba nie chce na tobie eksperymentów przeprowadzać, a tutaj.
O, tu jest jakiś laserek. Możesz mi go ten, możesz mi tyłek nim przypalić.
Hmm, prosto w...
Dobrze, zobaczmy.
<laughs> Dobra, odpalamy free laser.
O, tutaj się.
Za trzy
Dobra.
Odpalcie laser na mnie.
sekundy, za trzy sekundy będziesz miał wypaloną dziurę. Wiem gdzie.
O kurcze.
O, o to ja muszę tu chyba stać.
Mhm, tak, musisz się
Dobrze.
Palcie we mnie dziurę, szybko.
nadstawić. Uwaga!
Ło kurczaki.
O!
<laughs> O nie! Zostałem kosmitą.
Radiacja!
Radiacja.
O nie! Ja też zostałem kosmitą.
Vergi, ulecz nas z radiacji. <laughs> Ulecz nas z radiacji, Vergi,
Um,
<laughs> Vergi ma problem z
halo.
uciekać.
kręgosłupem.
<laughs> Ty też. O, Admiros nauczył się latać po tym eksperymencie, a nie, już wrócił na ziemię.
No.
Dobra, Vergi, pokaż nam inne eksperymenty, a nie.
Dobrze, biegniemy dalej.
Nie chcę być już zombiakiem.
Będziesz do końca życia zombiakiem.
A czemu nie? Bycie zombiakiem jest fajne.
Mogę tu wejść?
Dobrze, tutaj jest jakieś wejście.
Nie.
Chyba? No to idziemy.
Dobrze, gdzie nas teraz wprowadzisz, Vergi? Tak z ciekawości.
Za kolejne drzwi.
O, Genetics and Mutation.
O.
Pewnie tutaj.
O, zrobisz mi mutację fajną? Taką, żebym wyglądał ten, jak kosmita?
Tak. Żebyś miał trzecią... Nie, ty... Czemu jak kosmita? Będziesz miał trzecią rękę.
On ci, on, on ci zrobi, on ci zrobi, żebyś miał dwudziestopięciocentymetrową szyję. Hm,
Wow, długa szyja.
O!
musisz iść tam, musisz iść tam, Andrzeju, zobacz.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj, ja cię, ja cię zaprowadzę.
Tutaj.
Zostań tej Vergi za tą konsoletą.
Mhm.
Za którą konsoletą?
Będziesz robił mutację.
Dobrze.
No tam jest konsoleta.
Tutaj na dole?
Tak, tutaj na dole.
Tam na dół muszę pójść.
Tu chodź za mną, tu, tu, tu.
Dobra.
Za którą konsoletą, Kamilu?
O, zobacz.
O, jakie fajne miejsce, Kamilu.
Tutaj, gdzie był pieseł.
Dobrze, Vergi, odpalaj.
Aha, tutaj.
Mhm. Tak, odpal.
Dobrze.
Zr-
Odpalaj, Vergi, szybko.
Infek.
Musisz go najpierw na haku. Haka musisz go najpierw wziąć.
Dobrze.
O kurde.
O, o.
Jest? Coś? Działa?
Jeszcze nie. Musisz mocniej tą wiązkę laseru puścić.
Dobrze, jest.
O! O nie!
Ała! A, prosto w tyłek mnie trafił.
Prosto wypaloną dziurę.
Ała! Moje dupsko.
Najgorzej.
I zrobimy hybrydę Admirosa z...
Nie, nie hybryduj go.
Nie, nie, nie rób tylko hybrydę, tylko nie to, proszę.
Tylko nie hybrydę.
<laughs> Co tam się dzieje za tym oknem?
To najgorsze, co mogło mnie spotkać.
Tylko nie hybrydę.
O, uleczyłeś mnie.
O!
O!
Miała być hybryda, a cię uleczyłem.
Dziękuję.
Dobrze.
A nie, zmieniłem się teraz coś chyba.
Weź coś z nim zrób porządnego.
No próbuję. Próbuję go
Nic się nie dzieje
Zrób z niego pra-
sklonować.
ze mną.
Znów zrób z niego prawdziwego seksiaka, a nie.
Dobrze, zainfekujemy go czymś.
Nie, nie zainfekuj go. Chyba że kosmitą.
Miłością.
O, możemy go sklonować.
Kosmito mnie zainfekuj.
O, odpalam power. Proszę bardzo. Aj, sorry, to <laughs> zepsułem się.
<laughs> Nie! <laughs> Rzuciłem się.
Wracaj na miejsce.
Kto mnie przemienił w tego?
Jeszcze...
Ale coś tam zmienił się chyba kolor Admirosa.
Teraz ja chcę, teraz ja chcę.
Dobrze.
Ale chcesz co, pójść tutaj i poeksperymentować, czy porobić na kimś eksperymenty?
Nie, chcę być y, obiektem badań.
Ja stałem się bardzo ciężki.
O, to przyjdź do nas.
No, czyli jak w prawdziwym życiu.
No.
Pipo happy.
O.
Ej, halo, jestem tutaj.
Właśnie sobie idę.
Um,
Złap mnie.
próbuję. Ale nie chcę działać. O!
O, weź pieseła zmień.
Zmienimy pieseła w... Chyba już wiem pomału, jak to działa.
Siema Vergi, zobacz co żeś ze mną uczynił. Zobacz jak wyglądam.
O, byłeś na plaży.
Do. Na Crab Rave byłem. Ze Skajkiem.
O kurczaki. Poczekajcie, co my tutaj robimy?
Mhm.
Infek. O.
Ale jesteś czerwony. Czerwony jak... Jak szyja
Jak
Zobaczmy jak...
opalona.
buraczki. A buraczki są bardzo zdrowe.
Mhm. Dobra, dodajemy do pieseła żółte proteinki.
Un momento.
O!
Pieseł upuścił się.
Ej, strzelają do nas.
No ja też strzelam do kogoś.
Odwet.
Do Thanosa.
A ja nie mam już broni.
A, chyba że wyleczą nas. Nie wiem.
Nie wiem, o co chodzi.
Do...
Nie.
Tak. Wyleczcie mnie z bycia zombie, proszę. Kurczę, ktoś mnie infekuje cały czas.
Gorzej jak się tak... No. Mamy problem.
Ja też jestem zainfekowany. Mamy problem.
No trudno.
Jakiś tutaj nie, nieporozumienie w tym laboratorium zaszło.
Mhm.
Ej, chciałem cię przeskanować, Kamilu.
A to na Andrzej miałeś robić eksperymenty. Andrzej, chodź, będziesz obiektem skanowania.
Ale ty byłeś tam.
Ja nie wiem, gdzie jest Vergi w ogóle, bo miał robić na tobie eksperyment jakiś. O, tu jest.
O.
Tutaj jestem.
Chcemy ciebie wyskanować.
Chodź, Admirosie,
Twój, i twój...
Skanujcie mnie.
przeskanujemy cię, wejdź tutaj.
I twój czerwony kciuk.
Dobra, idę.
Zobaczymy, ile masz w sobie buraczków.
O!
O!
<laughs> Co ty robisz?
<laughs> Co tam się dzieje?
O, o, tak!
<laughs>
<laughs>
O, zostałem przeskanowany, jak miło.
Hmm.
Dobrze.
Uploading system standby. Zaraz tutaj dowiemy się prawdy o tobie.
Dobrze, panie Vergi, panie doktorze Vergi, jaka jest, jaką, jaka choroba mi dolega, bo mnie pan przeskanował?
Tak? Hmm.
Hmm.
Panie
Hmm.
Obawiam się, że to...
doktorze, proszę coś powiedzieć, bo to mnie stresuje.
To jest nieuleczalna choroba.
Obawiam się, że to jest stulejka.
<laughs> Nie chciałem tego mówić, Kamilu.
Ale jak się nazywa?
Dobrze, chodźmy robić następne eksperymenty, bo to już nic ciekawego nie będzie.
<laughs> Dobrze. Idziemy dalej, ale chyba w nie tą stronę.
Dobrze.
To musimy się cofnąć chyba, tak mi się
Dobrze.
Nie wiem, ja idę za Vergim, bo on jakby jest moim lekarzem i powiedział, że moja choroba jest nieuleczalna.
wydaje. Hmm. Tak.
Ale spróbujemy ją uleczyć.
To jest doktor X Vergilus.
Mm.
Mhm.
Dobrze, mam nadzieję, że kolejny eksperyment mnie uleczy z niej.
Xvergi.
A może tutaj?
Dobrze, idziemy tutaj.
Uuu.
O, doktorze, proszę otworzyć wrota. Wrota miłości.
Idziemy, idziemy na Arktykę.
Mhm.
O.
Mhm. Dobrze.
Jakie te tunele są w ogóle ten zrobione.
Gdzie idziemy, doktorze?
Przed siebie.
Doktor Vergi. Doktor Vegapunk.
Chodźcie, jest tutaj coś ciekawego. Jeszcze nie wiem co, ale jest coś ciekawego.
Dobrze.
Doktor Vergiliuso.
Hmm.
Hmm? Jak tam wejść? A, już wiem, co tam będzie chyba.
Tu.
Zaraz wam otworzę drzwi. I nauczę was latać.
Otwórzcie mi drzwi! Proszę, proszę.
Wejdźcie tam.
Duszę się, duszę się.
Admirosie, wejdź do środka.
U, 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 u. Idę, idę już sobie powolutku.
Mhm.
Gdzie? A, bo ty jesteś ciężki, zapomniałem.
No, jestem ciężki, połamany, jestem nieuleczalnie chory.
Tak jak w prawdziwym życiu. Zrób dobrze.
Dobrze.
Doktorze Vergi.
Dobrze zrobimy w prawdziwym życiu.
Patrzcie, ile osób tutaj będą, będzie miało.
Doktorze Vergi, szybciej z tymi eksperymentami.
A!
Dobrze, macie.
O kurde.
O panie, co mi się wydarzyło z głową?
Ech, urosła.
Pięć het.
Pięć, <laughs> pięć headami jesteśmy.
Five head.
Dziękuję, Vergi, teraz jestem mądrzejszy. A!
O.
O.
Jestem takim patyczakiem jak Kamilski. What the fuck?
Co?
<laughs>
<laughs> Myślałem, że ktoś inny.
Dobrze. <laughs>
Teraz jestem jakimś kosmitą.
Dobrze, idziemy dalej.
Co jest?
Zrób, zrób z nas kosmitów, doktorze Vergi.
Nie, nie rób z nas kosmitów, Vergi.
Siema.
Dobrze.
<laughs>
Siema. Nie wiem, czy się zmieścimy tutaj.
<laughs> Idziemy dalej.
Ej, doktorze Vergi, nie możemy się zmieścić tutaj.
Doktorze Vergi, mam za dużą głowę, proszę ją zmniejszyć.
Doktorze Vergi, trzeba uratować nasze głowy. Nie wejdziemy dalej.
Um. O kurczaki.
A ja wejdę.
Proszę.
Pa, wcisnąłem się, Kamilu.
Wciskajcie się.
Ale ja nie mogę. Chociaż, czekaj.
Jestem taki wychudzony, doktorze Vergi, proszę, daj mi coś do jedzenia, bo zaraz umrę z głodu i będzie mi smutno.
To podnieś nogę, Kamilu. Dobrze. Dostaniesz witaminki.
Doktorze Vergi, nie dam rady tu wejść.
Nie chcę witaminek. Ja chcę, ja chcę ten, jedzonko, kurczaczka chcę. Proteinki, nie witaminki.
Ej, zaklinowałem się w drzwiach. O.
Doktorze Vergi, ja już tak dłużej nie mogę. Psycha siada.
<laughs>
Szybko, muszę jakieś jedzenie, panie doktorze. I gdzie jest Kamilski, mój przyjaciel?
Masz troszeczkę trawki.
Ja tutaj ten, o, odmieniam się.
O, trawka.
Czemu się odmieniasz? Czemu odmieniasz mi tutaj widzów?
Bo nie możemy wejść przez drzwi.
<laughs> To wejdź tam.
Zostałem sam. Sadgę dla mnie.
Zaraz wrócimy po ciebie. Zaraz wrócimy po ciebie.
Zaraz wrócimy do ciebie.
Zostałem zainfekowany.
Ej, byś mógł zmniejszyć mnie z góry dzięki. Ej, nie działa, doktorze Vergi. <laughs> Trzeba...
Czemu nie działa? A, bo dopiero teraz będzie działać.
Hm.
Doktorze Vergi, mam problem z głową, jest za duża.
Ała! Dobrze. Doktorze Vergi, wypuść nas stąd.
Już, momencik. <laughs> Dobrze, idziemy dalej.
Dobrze.
Admirosie, chcesz mieć mniejszą głowę? Chodź, zobacz, co tutaj stworzyłem.
Tak, poproszę.
Patrz.
Gdzie?
Ojej.
<laughs>
Co to jest?
Moja własna armia widzów.
Co to jest?
Jestem pierwowzorem twojego pytona.
O!
Hmm.
Czy nadal chcesz mieć mniejszą głowę?
Ojej.
Ja bym chciał tu wejść, ale niestety jest mały problem, bo jestem za duży.
Dobrze, to chodź. Pomniejszymy cię trochę.
Pomniejsz mi głowę tak, żebym już mógł normalnie wchodzić i żebym był normalnym człowiekiem, a nie takim zmutowanym pięcioheadem.
Dobrze.
Nigdy nie będziesz normalnym człowiekiem, pogódź się z...
Będę normalnym człowiekiem. Taka jest moja wola kosmitów.
Mhm.
Czekaj, czy przez te drzwi przejdę teraz? <laughs> Przez to też nie mogę.
Tak wcześniej
Eh.
No.
przeszedłeś.
Trzeba cię przepchnąć. Czekaj, ja
Dobrze,
No, musicie
ci...
idziemy.
przepchnijcie mnie.
Ja ci potrzymam te drzwi otwarte.
Eh. Te, no, prawie, prawie.
<laughs> Nie.
No, mam za dużą głowę, coś jest nie tak.
O nie, wypadłem za mapę.
Come on.
Wypadłem za mapę.
O.
Najgorzej.
Dobrze, chyba jest problem.
No, ja chyba nie dam rady tutaj.
Musisz zrobić chyba reset charakter.
Ja nie chcę być zresetowany, chcę być normalny. A jakbym podskoczył, może jakoś...
Dobrze.
Ech. Dobra, reset charakter, żegnajcie.
Hmm?
Umarłem. Widzisz, Vergi, nie karmiłeś mnie, dlatego umarłem.
Ciekawe gdzie...
Mm, właśnie, Vergi, słaby z ciebie doktor.
O,
Przepraszam, na przyszłość się
Cześć.
cześć Kamilu.
poprawię.
Siema.
Gdzie wy jesteście?
Chodź, idziemy do doktora Vergiego. On nas potrzebuje.
Doktor Vergiliuso.
Idę was szukać.
Otwórzcie te drzwi, szybko.
Które?
Ej!
Dobra, już otworzyły się.
A, bo wy jesteście
Szybciej z tą windą.
<laughs>
całkowicie na zewnątrz.
Tak, bo umarliśmy, Vergi. Nie dbałeś o nas, nie dałeś nam jedzonka i nie dałeś nam witaminek, no i umarliśmy.
Dobrze, na przyszłość wam dam te witaminki i jedzonko.
Ej, ta winda jedzie? Ta, jedzie winda. Dobra. <laughs> Ja nie byłem pewien, czy ona jedzie. Szybciej z tą windą. Doktor Vergi na nas czeka.
Dobrze, idę do was.
Doktorze, jaka jest w ogóle twoja specjalizacja?
Ziemniaczki.
Jego, jego specjalizacja to urologia.
Mhm, tak myślałem. A czym się zajmuje urolog?
Mm.
Żeby widzowie wiedzieli.
Najciekawsze propozycje mogą być w komentarzach chyba.
Hm.
Mhm.
Dobra.
No to chyba wiadomo, że urolog zajmuje się ten yy, sokiem pomarańczowym.
O,
No.
Mhm, tak.
tak, dobrze.
Myślałem, że jabłkowym.
O kurcze!
Ej!
A może jabłkowym? Nie wiem. Nie znam się. Jestem tylko zwykłym eksperymentem. Co mogę tam wiedzieć o życiu?
Ja też.
Całe życie to ja spędziłem w laboratorium.
Jestem tylko zwykłym kosmitą. Mhm.
Jest problem. Nam chyba trochę...
Jaki jest problem, doktorze Vergi?
Nam trochę, chyba trochę zejdzie ze znalezieniem siebie, bo nie wiem gdzie jestem. Mam za duże laboratorium.
Nie, trze- trzeba było zostać tam, gdzie byłeś, byśmy cię znaleźli.
Dobrze.
Powiedz, co widzisz.
Widzę kręcące się pierścienie. I fuzję jądrową.
O! Ej, to tutaj? <laughs> Doktorze Vergi! Gdzie jesteś?
Dobrze, ja wam powiem, moi drodzy,
Oj!
No chyba nie tu. Ej.
Mąka giga.
że...
Kamilu, eksperymencie numer trzy. Szybko, możemy teraz jakby przejąć kontrolę nad tym laboratorium.
No. W sumie racja.
Skoro jesteśmy na wolności.
O kurczę, a ja nie umiem przejść dalej.
Muahaha. Doktor Vergi nigdy nas nie znajdzie.
Doktor Vergi...
No zmarzł.
Co to robi?
O nie. <laughs> Coming back soon.
Gdzie wy jesteście? Ej, jestem w tym pierwszym pomieszczeniu, gdzie na
A.
Ej!
początku.
Ej.
Montuję rekombinator. Czymkolwiek to jest.
Ja też coś montuję. <laughs> Psujemy twoje laboratorium, musisz nas znaleźć.
No.
<laughs> Ha, ha, ha. Panie Vergi, nigdy ci się to nie uda.
Ej.
Twoje eksperymenty wyciągnęły się spod kontroli. Ha, ha.
Ej, chodź tutaj, chodź tutaj.
Właśnie idę.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Wracamy.
Ej, gdzie wy byliście?
On nigdy nas nie znajdzie.
Nigdy nas nie znajdzie. <laughs> Chodź, zepsujemy mu reaktor antycząsteczkowy.
Nigdy nas nie znajdziesz. Mhm. Mhm.
Hmm.
<laughs> A to co to jest?
Jestem przy G.
Please don't feed the scientists. Huh.
To jest reaktor antydęciakowy z kolei. Ej.
<laughs>
Ej, czekaj, chyba, chyba tutaj.
Pytanie, czy wy jesteście tam, gdzie byliście? Znaczy, gdzie my byliśmy?
Jesteśmy uciekinierami. Miałeś dwa eksperymenty, który, na których miałeś eksperymentować, ale ci uciekły.
No.
Teraz musisz je znaleźć.
Em, no dobrze.
O, co tu jest?
O, pa.
Dawaj, zepsujemy to. <laughs>
Pam, param, pam.
Ej, czekaj, bo...
Ej. Dobrze, <laughs> gdzie wy jesteście?
O nie!
Co to jest? Ała, zainfekowało mnie.
Zobacz, to jest kosmita! <laughs> Faktycznie.
Co jest? <laughs>
Jesteśmy, jesteśmy teraz y, tam, gdzie był laser, gdzie
Ja jestem wyleczony chyba.
On ma głowę tego, Deadpoola.
wypalałeś.
Gdzie był laser?
Nie, to jest głowa kosmity. Tak. Chodź tutaj.
Chodź,
Znajdziemy
Dobrze, no idę.
chodź.
doktora Vergiego Dęciaka. Ej, czy my wrac- nie, my wracamy, druga strona.
Tak? Na pewno?
Tutaj, ja jestem tutaj, gdzie byliście, mieliście zmienioną głowę, o. I tym podobne.
Dobrze, już idziemy do ciebie, doktorze.
Dobrze.
Nigdy nas byś nie znalazł.
Mogłoby tak być.
Ale jesteśmy wolni. Tu było? Nie, to było w drugą stronę. Oj, co tu jest w ogóle?
A co to jest za robocik?
Nie wiem.
Don't touch.
Pam, pam, pam.
Nazw- nazwij go Serafin. Chodź tutaj.
<laughs> Nie, bo jest zbyt wolny.
Hm, to prawda.
Dobrze, ja idę do was, jestem w tych, tych, jak to się nazywało, podziemiach?
Uj. Wziąłeś to?
Ale fajne. To jest nasza droga ucieczki.
I gdzie wy jesteście?
Mhm. My w trolejbusie.
Tak.
No.
O kurczaczki.
O, patrz, jestem na górze. O. <laughs> Co tam u ciebie? <laughs>
Spoko. O nie!
Ej!
Doktor Vergi! <laughs>
Wysiadaj, wysiadaj!
O nie!
Wysiadaj! Wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie! Doktor Vergi!
Gonię was.
Siadaj, siadaj, Kamil, on nas nie może złapać.
Nie. Halo, moja głowa utknęła.
Ej, uciekamy,
Dobrze.
Nie.
uciekamy. O nie, to doktor Vergi.
Alarm.
Spadamy stąd.
No, mam was.
Alarm.
<laughs>
Alarm się uruchomił.
No dobrze, masz nas. No i co teraz? No i co zrobisz? No i co zrobisz?
Myślę, że, że w przyszłości znowu będę na was eksperymentował.
Okej.
A tymczasem myślę, że pora usiąść na ławeczce, podsumować tutaj, podziękować za wspólny odcineczek. Ej, chcą mnie zabić.
Ka.
Także no, drodzy widzowie, myślę, że to by było na dzisiaj na tyle. Dziękuję ci, Admirosie, i dziękuję ci, Kamilu.
Proszę, Vergi.
Nie ma problemu. Elo.
Tysiąc złotych się należy. Na
<laughs>
Dobrze, Kamilu.
razie, widzowie.
Na razie, hej!